A teraz zobaczymy, jak wycięte z papieru ludziki tańczą w rytm muzyki. Dzieje się to dzięki temu, że są one umiejscowione na styropianowej podkładce, która dotyka obudowy głośnika. Obudowa ta jest typu bass reflex, posiada specjalną kolumnę, dzięki której uzyskujemy taką oto częstotliwość portu głośnika, częstotliwość rezonansową zwaną strojeniem portu. Ludziki te tańczą, wpadając w rezonans razem z podkładką, jak i również tańczą dzięki wypychanemu z kolumny, jak i wciąganemu do kolumny wbudowanej w obudowę powietrzu. Tak więc teraz zobaczymy, jak w zależności od piosenki, rodzaju piosenki, poruszają się ludziki.
The secret side of me, I never let you see. I keep it caged, but I can't control it.
I don't believe it's fair. Slitting my